Krzysztof Baran. Znakomity, znakomity zawodnik, znakomity rycerz, obaj wysocy, długi zasięg ramion, no więc z pewnością tutaj technika tej walki, dynamika będzie nienaganna. I rozpoczęliśmy ten pojedynek. Czai się, czai się, zobaczcie, jak drgał Piotr Kriger, aj pięknie, jak on prowadzi ten miecz, jaka tam jest dynamika uderzenia, coś niesamowitego. To nie same ręce pracują, ale to idzie z całego ciała, tak jak wychodzi prawidłowo zadane mistrzowskie uderzenie z samej pięty. Oczywiście nie byłoby turnieju, gdyby pan Piotruś miecza nie złamał, prawda? No właśnie, złości się, ale Piotr, no cóż możemy powiedzieć, to już jest taka tradycja. Obiecuję, że będziesz miał bardzo dużą szansę wygrania sobie w Będzinie też miecza, także... Idą, idą koledzy, walcz moim, walcz moim. Mój złam, mój złam, dokładnie, mam stary, taki brzydki już, złam mój. No, Piotr wymienia miecz, ale to absolutnie nie jest żart, drodzy Państwo, nie ma turnieju, na każdym turnieju Piotrek łamie miecz, a czasami i dwa. Zdarzały się takie sytuacje. No i nową bronią już teraz, zobaczmy, a i wyskoczył, popatrzcie, co on robi. I on skacze, on po prostu, gdzie znajdują się jego nogi, a ręce cały czas, cały czas punktują. Zobaczcie. No potęga tych uderzeń, to słychać dźwięk, głównie miecz. Stop! Koniec walki! No brawo! Brawo, jeszcze raz brawo! Ja myślę, że też brawa pocieszenia za kolejny złamany miecz Piotra. dziewięć pięć zwycięża Piotr Kriger.